Nazywam się Aleksandra Kujawska, pracuję w Fundacji Edukacja dla Demokracji. Jest to polska organizacja, która od prawie 20 lat, no właśnie prawie, w tym roku skończyliśmy 20 lat działa. Zaczynaliśmy swoje działania w Polsce. Pierwsze programy edukacyjne realizowaliśmy w Polsce, a od końca lat 90. Pracujemy również na szeroko pojmowanym Wschodzie. Może chciałabym też powiedzieć na początku, czym się generalnie zajmujemy i od czego zaczynaliśmy naszą pracę w Polsce. Po prostu zaczęliśmy od takiego momentu, kiedy to było wiadomo, że w Polsce będą dokonane na tyle duże zmiany, że większość spraw, które do tej pory było załatwiane przez państwo i gwarantowane przez państwo, tego po prostu nie będzie i każdy z nas będzie musiał wziąć odpowiedzialność za kawałek społeczeństwa. My generalnie zaczęliśmy pracować w szkołach i dążyliśmy do tego, aby wykształcić nauczycieli i przestawić ich tryb myślenia na bardziej taki otwarty. Chcieliśmy, aby zarówno nauczyciele, jak i dyrektorzy pomyśleli o tym, żeby szkoła była bardziej otwarta zarówno dla uczniów, jak i dla rodziców i żeby też sami nauczyciele czuli się w niej dobrze. I te nasze programy edukacyjne skierowane początkowo do nauczycieli, aby spróbowali prowadzić zajęcia w inny sposób, w taki bardziej otwarty, wymagający od uczniów większego zaangażowania, poprzez tworzenie rad rodziców, takich, nie takich, które będą zbierać tylko składki na komitet rodzicielski, ale też angażujących w życie szkoły i dyrektorów, którzy po prostu pomyślą, aby ich szkoła była bardziej takim centrum lokalnym, otwartym na różne formy działania społeczeństwa, a nie tylko zamkniętą instytucją, zamkniętą, skostniałą instytucją. I misją naszej fundacji jest takie przekonanie, że społeczeństwo obywatelskie to jest nie tylko taka wartość dla wybranych i uważamy, że praktycznie wszędzie tam, gdzie jest potrzeba, to warto proponować coś takiego. Tutaj Agnieszka mówiła o tym, żebyśmy nie wchodzili z wielkimi słowami typu demokracja, które może być bardzo różnie rozumiane w różnych społeczeństwach.
Ale chcielibyśmy wspierać te społeczności lokalne, które jakby czują się odpowiedzialne za siebie, za życie swoich członków i wspierać ich w takich problemach jak edukacja, rynek pracy, albo też po prostu wspierać ich we współdecydowaniu o własnym losie, co w przypadku społeczeństw byłych republik radzieckich jest bardzo takie trudne, ponieważ tak jak w Polsce bardzo długo myśleliśmy o tym, że jakby państwo załatwia za nas bardzo dużo spraw i gwarantuje nam pewne dobra, to w byłych republikach radzieckich do tej pory takie przekonanie bardzo mocne istnieje. I nasze programy, kiedy zaczynamy pracować w danym kraju, próbujemy budować na fundamencie lokalnych tradycji i kultury. I to jest dla nas bardzo ważne. To znaczy nie przychodzimy do wioski w Tadżykistanie z jakimiś gotowymi receptami i gotowymi rozwiązaniami na ich problemy, ponieważ nie znamy <laughs> na tyle ich, żeby po prostu przyjść i rozwiązać ich problemy. Poza tym, no, szczerze mówiąc, nie sądzę, żeby to było zdrowe dla wszystkich, jeśli przyjdziemy, rozwiążemy ich problemy i sobie wyjdziemy. <clears throat> Dlatego też wchodząc ze swoimi programami do różnych społeczności, w zasadzie pierwsze pytanie, jakie zadajemy, to jest takie, w czym my Wam możemy pomóc. I nasze programy modyfikujemy bardzo, jedne bardziej, drugie mniej, w zależności od potrzeb lokalnych społeczności. I one są naprawdę bardzo różnie realizowane w zależności od kraju, w którym się znajdujemy. Ja bym chciała Państwu opowiedzieć o tym, czym zajmujemy się w Tadżykistanie. Ja odpowiadam za taki program, który nosi bardzo długą nazwę Edukacja obywatelska w krajach Europy Wschodniej i Azji Centralnej. Ta edukacja obywatelska jest bardzo różnie pojmowana i bardzo szeroko pojmowana. To znaczy, to są zarówno seminaria i treningi dla dorosłych. Poprzez organizację zajęć dla nauczycieli na temat aktywnych metod nauczania, na temat tego, jak otwierać szkołę na lokalną społeczność, jak pracować z uczniami tak, aby oni byli bardziej otwarci, potrafili pracować w grupie, a nie tylko siedzieli te, nie wiem, 8 godzin w szkole i w zasadzie nie myśleli, bo do tej pory jest bardzo dużo szkół takich, gdzie uczeń jest tylko po to, żeby po prostu robić notatki i odpowiadać zgodnie z regułką z podręcznika. My przekonujemy nauczycieli do tego, aby po prostu bardziej aktywizowali uczniów, żeby zajęcia opierały się w większości na zaangażowaniu uczniów, na pracy w grupach, czyli coś, co do tej pory w Tadżykistanie nie było znane. I poza warsztatami dotyczącymi aktywnych metod nauczania proponujemy szkołom coś takiego jak warsztaty dotyczące gazet szkolnych. Gazetki szkolne w ogóle w krajach byłego Związku Radzieckiego to jest coś, co jest bardzo popularne. To znaczy, jeśli Państwo może jeszcze pamiętacie z podstawówki, wtedy, kiedy się robiło takie gazetki ścienne, to jest to nadal bardzo popularne w Tadżykistanie na przykład, albo w Rosji i to jest też pewne narzędzie, które można wykorzystać w edukacji. Oczywiście modyfikując to poprzez na przykład zachęcanie nauczycieli do tego, żeby jednak zespół redakcyjny to byli zainteresowani uczniowie, a naszym, czyli nauczycieli zadaniem jest sprawowanie takiej opieki nad tym zespołem redakcyjnym. I gazetka wtedy przybiera zupełnie jakby inny format. Nie jest to, nie wiem, tuba propagandowa działań szkoły, tylko po prostu coś, co aktywizuje uczniów.